Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Krzysiek, Magura, nowy wyścig już po pierwszych trzech podjazdach. Super chyba jest.
E, tak, tak, trasa na pewno ciekawa, e, nowość w kalendarzu. Właściwie dla mnie wszystkie trasy były nowością, ale ta jest nowością dla wszystkich, więc możemy się zmierzyć e, jak równy z równym ze wszystkimi zawodnikami. No i czekamy w tym momencie na e, jeszcze małe zmiany w samochodzie. Czekamy też na naszego znajomego z Pawła z Kielc, który ma przyjechać. Myślę, że da nam kopa i będzie szybciej.
Powiedz mi, na pewno te em, podjazdy dały już ci jakieś wyobrażenie o tej trasie. Jest ona niesamowicie szybka. Już mieliśmy tutaj paru kolegów, którzy wypadli.
Tak, są miejsca, gdzie można faktycznie przepałować i skończyć na bandach albo w rowie, co widzimy właściwie z przejazdu na przejazd. No i co, faktycznie jest bardzo szybko, staramy się trzymać w czarnym i, i, i do góry.